Witam Was, drodzy widzowie, w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak widać, za mną jest cudna streamerka, Akanemsko. I udało się przez przypadek zdobyć skalp, bo jak się okazało, ciśnie sobie speedruna na bulletach i jest aktualnie na około moim rankingu. No i trafiła niestety na mnie, a mi udało się ją pokonać. Jako że jest deczko ładniejszą szachistką niż ja, to ja na chwilę zniknę, żeby wam nie przeszkadzać w oglądaniu. Obejrzymy sobie klipa z tego i później przeanalizujemy partię. Więc znikam i lecimy.
I just probably need 5 pounds. Like, I think I can gain 10, but I don't know if I can gain another 5 on top of that. Like, gaining 10 is probably not the hardest, but gaining 15 is probably quite hard. I also don't know if I will like the way I look if I gain 15 pounds. I probably won't. I already don't like the way I look. It's fine. It's whatever. We'll figure it out. Well, I'm not going to punch a 15-year-old, you know? That's my point. Chat will definitely chest box me. It's true. It's true. Farzons will chest box me. Why will I not punch a 15-year-old? Probably because that's kind of weird. I'm fine with punching a 17-year-old, really. But 15 is probably where I draw the line. No 16, no 15. Happy New Year's! That's where I draw the line. Yes. Correct. I'll stop. <gasps> No, it's fine. I've drawn a lot of lines this year for myself. I've said a lot of like, if this happens, that is the last straw kind of statements. And I kind of like that. I think that's good.
No to lecimy z analizką. Oczywiście zachęcam Was do wpadnięcia na jej kanał na Twitchu, na jej streamki, gdyż jest to giga pozytywna osóbka, no i też coś tam potrafi grać w szachy, więc zapraszam Akanemsko na Twitchu. No i już przechodzimy do partii. Jak widać, totalnie zmiażdżyłem oponentkę, gdyż ani przez chwilę nie miała większej przewagi. No na początku w debiucie, który po prostu gram jakiś kijowy debiut chyba, miała jakieś minimalne przewagi, no ale oprócz tego to wykresik jest zdecydowanie po mojej stronie. I procentowo ja miałem 82% dokładności, jak na partię bulletową to myślę, że bardzo dobrze, a Nemo 75%.
Przejdziemy więc do analizy, a jeszcze wam pokażę jej profil, że to ona. Mimo że widzieliście filmik, no to tu jest, że authorized speedrun account of Woman Grandmaster EU Zhu. Powiedzmy, że tak to się czyta. Sorry za mój angielski. Dobra, zagrałem C4, grałem białymi, klasycznie E5, skoczek C3, skoczek C6, E4. Niedokładność, ale cóż, tak gram, bo mogę. Goniec C5. Osłabiam czarne pola, ale za to nie dopuszczam przeciwnika do ruchu D5, gdyż potrójnie słonię to pole. D3, A5, goniec E3, od razu kontruję tego gońca. Nie boję się wybicia, po prostu odbijam pionem i wtedy ten skoczek już nie ma miejsca na D4. I gram skoczek F3, goniec E2, roszada i linię F mam otwartą do ewentualnego ataku. Zagrałem goniec A7, co mnie deczko zaskoczyło, gdyż no bardzo rzadko widzę, żeby ktoś mi tak grał, jak nie w ogóle. Najczęściej mi tu grają albo skoczek D4, albo D6, albo po prostu wybijają. Goniec A7, no generalnie ten ruch jest głupi i najprościej wybić, wieża odbija i ta wieża po prostu stoi tu bez sensu. Jakby strata tempa ze strony czarnych, więc po co? Ale nie skupiłem się zbytnio na tym, co ona zagrała, więc rozwijałem się dalej. Goniec E2, D6, skoczek F3, rozwijamy się, skoczek F6, roszada, H6 i skoczek D5. Tu się deczko pośpieszyłem. Najlepiej to zagrać na spokojnie H3, żeby ten goniec po prostu nie miał jak się sensownie uruchomić i mnie tu nie wiązał. Jednak zagrałem skoczek D5. To jest taki typowy manewr w tych strukturach. Po jakimś wybiciu po prostu chciałem odbić pionem. Jak się skoczek odsunie, wieża na wolną linię. No i gramy sobie dalej. Nastąpiła roszada i teraz stwierdziłem, że w sumie nie do końca mi się podoba to, że po wybiciu, odbiciu skoczek się odsuwa, wieża C1, przeciwniczka dostaje kontrę poprzez ruch F5. Dlatego wybiłem to. Komputerek nie do końca to lubi, ale to miałem w tym jakiś cel. Hetman bije F6, hetman D2. Ewentualnie w przyszłości mogę w jakiś sposób święcić gońca, ale no powątpiewam w to. Na razie tego hetmana nie mam jak stąd wygonić. Skoczek D4, skoczek bije D4, E bije D4. Tu wydaje mi się, że powinna wybić gońcem, dlatego że po E bije D4 ten goniec jest po prostu trupem i no nie ma gdzie się ruszyć. A mój goniec jeszcze jakoś żyje. Goniec F4, zaraz goniec G3 i jest spoko. Dlatego lepiej było z jej strony to wymienić. Jednak E bije F4, goniec F4, C6.
Goniec G3, hetman G6, co jest poważnym błędem. Dlaczego? Gdyż pion tu wisi. Ale gramy buleta i ja totalnie nie widziałem tego piona przez następne 10-15 ruchów chyba. Więc nie zbiłem tego piona, a to prowadziło do dużo lepszej pozycji. Nastąpiło F4, więc atakuję, a co najmniej udaję. I od razu dostałem F5, więc bloka od dziewczyny nawet mogę dostać w szachach. Więc pcham się dalej w jakikolwiek sposób, E5 i tu nastąpiło D5, co jest kolejnym błędem. Generalnie wybicie tego rozwiązywało jej większość problemów i prowadziło do dość remisowej pozycji, gdyż po odbiciu goniec jakkolwiek mógł się uruchomić, to po pierwsze, że mógłby atakować mojego piona i do tego jakoś wieże by się włączyły, ta wieża by zaczęła słonić piona i tak dalej. A po drugie, po przesunięciu, wybiciu, wybiciu, te piony stoją po prostu głupio i są słabe. A ten goniec już nie ma jak wejść do gry, bo tu pionki się wzajemnie bronią. Zagrałem goniec F3 z atakiem na piona, na słabość. Goniec E6, logiczny ruch, aczkolwiek tu wciąż wisi pion, ale skoro go nie widziałem, no to jak dla mnie goniec E6 nie jest błędem. Wieża AC1, bo po co bić tego darmowego piona? No i w końcu ona zauważyła to, że pion jej wisi, więc goniec B6. Wieża C2, zdwajam wieżę na wolnej linii, typowo bicie, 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 hetman C2. Goniec E6 się wrócił, goniec E1 z atakiem na piona. Grożę w jakiś sposób ruchem hetman A4, bo po losowym ruchu, nie wiem, zagram sobie G6. Jak zagram hetman A4, to nie grozi mi hetman C7, gdyż mam wtedy hetman E8. No bo tu bym oddawał wolną linię, prawda? I do tego by broniła piona, a tak to mam szacha i zdobywam figurę. Jednak nastąpiło hetman C7, wymieniłem i przeszedłem do końcówki. Gramy całkiem szybko, ja mam 34 sekundy, ona 35. I nie rozwiązało się to wygraną czasową którejś strony, więc jestem zadowolony. Jako że jest już praktycznie końcówka, to podciągam króla, bo król również musi być aktywną figurą w końcówce. Nastąpiło B5, jakaś kontra na skrzydle hetmańskim z jej strony, król E2, gdyż jeszcze nie wiedziałem, w którą stronę chcę tym królem iść, gdzie się bardziej przyda, a zauważyłem, że ten goniec może w przyszłości chcieć się dostać na pole H4 i tu gdzieś może wejdzie. Mała szansa, ale no o to mi chodziło. Goniec B6, trochę losowy ruch. H3, jakby H3, G4 to jedyna opcja przełamywania tej pozycji z mojej strony. Król F7, G4, król E7. I tu komputerek bardzo lubi ruch B4, no ale kontynuacji bym tego nie policzył, no bo widziałem ruch B4, ale widziałem A4 i stwierdziłem, no nic mi to nie dało, a teraz w ogóle tamtędy nie mam jak się przebić czymkolwiek. Ani królem, ani gońcami.
A tu mogłaby być kontynuacja goniec H4 z szachem, król D7 i G5. Wydaje się, że jeszcze bardziej zapycham pozycję. No i wydaje się, że goniec D8 jest logicznym podejściem, no bo związał mi piona. I na przykład będzie mógł zagrać G6, H5 i totalnie zablokować pozycję, no i będzie remis. Tylko że tu można wybić tego piona, gdyż ten goniec nie wisi, bo następuje H7 i dorabiam hetmana. Dlatego mogłoby nastąpić bicie, bicie, goniec bije D8, król bije D8, A3, żeby zablokować tego piona, bo w przyszłości zdobędziemy piona z B5, no i automatycznie piona z A4. Król E7, goniec H5. Jest to obrzydliwa pozycja, gdyż wydaje się być totalnie remisowo, a jest plus 6,5 dla białych. Dlatego, że na przykład jakby goniec chciał się wymienić, no to wymianki i król po prostu tędy sobie przejdzie, a król nie może bronić tego piona, bo ten pion sobie dojdzie. Na przykład, ale pomyślicie, no ale król może stać w miejscu, nie, na przykład król F8. Wtedy po prostu podciągam króla i w którymś momencie albo gram gońcem gdzieś tam, <laughs> albo gram na G6 i króla podciągam aż na H5. No i po prostu ta pozycja na tempach się nie trzyma czarnym. Wierzcie mi może na słowo. Ewentualnie mogę wam w miarę pokazać, o co chodzi. No tutaj to automatycznie przegrywa poprzez goniec E8. No ale nie wiem, goniec G8. Podciągam. Tutaj gramy ciągle to samo. No i w którymś momencie goniec G6. Goniec wraca, król H5, no i ten pion leci. Jak król się zbliży, no to goniec E8. W sumie tu pion też wisiał, więc może w drugą stronę ten goniec mógł iść. O, w tym momencie. No to goniec G6, na przykład... No dobra, teraz to w ogóle się nie zgadza w tempach. Chodziło mi o to, że w którymś momencie mogę zagrać E6. Powiedzmy, że w tym. Tu król H5 też wygrywa. Żeby po prostu oddać tego piona i wtedy wjechać gońcem na E8 i wybić te dwa piony. No i mieć kolejne dwa wolniaki. Wracając do tej pozycji, jeszcze mogłoby nastąpić na przykład goniec F7, żeby po prostu trzymać gardę. G bije H6, G bije H6, król F2 znowu idzie i znowu nie ma jak go zatrzymać. No jest to <laughs> tragiczne. Szach, no i król się tu dostaje, zaraz goniec H5 i praktycznie wynika z tego ta sama pozycja. Czy jeszcze coś mam tu przygotowane?
Nie, dobra. Bo powstała podobna pozycja, ale bez B4. Gdyż ja dałem szacha na H4, król się odsunął i G5. Zagrałem tak jak w tym wariancie, co wam pokazywałem. H bije G5, to było najlepsze podejście ze strony czarnych, aczkolwiek no nie wydaje się, gdyż albo mogę wybić pionem i cisnąć pionem z H, albo wybić gońcem. I też mam jakąś kontrę po linii H. Jednak to komputerek twierdzi, że jest 0-0. Nastąpiło G6, H4, no i tu Nemo mogła sprawić, że byłby to totalnie remis, nie dałoby się tego przebijać poprzez ruch goniec F7. No i już nie mogę zagrać H5, gdyż jest podwójnie atakowane. Dopiero musiałbym zagrać król F2, król G3, H5 i wtedy po wybiciu król H4, ale wtedy już król oponentki mógłby się dostać na G7 i tak bym się nie przebił. Albo nawet nie na G7, wystarczy jak pójdzie na E6 i będzie jeździła w kółko gońcem na C7 i B6. Jednak popełniła błąd, zagrała król C6, no i to mi już pozwoliło przebijać się przez H5. Ruch goniec F7 nic nie daje, gdyż pcham piona. No i żeby obronić pole H7 trzeba zagrać goniec G8. I wtedy mogę zagrać, wydaje mi się, że E6. Dobrze mówię. Nie można bić, bo oczywiście pion idzie dalej, a jak król się podsunie, idę dalej pionem. Piona nie można zbić, bo goniec broni. A żeby obronić pole E8 trzeba zagrać król D7 i wtedy mogę wybić piona z D5 i się sypie pozycja przeciwniczki. Nie można wybić, bo pion leci, więc trzeba zagrać goniec H7, no i ten goniec już w życiu się nie ruszy, a ja mogę sobie jakoś grać. A chociażby goniec F7 w sumie wygrywa, bo nie ma jak zatrzymać dojścia piona. Nastąpiło G bije H5 w takim razie, goniec bije H5, no i tu już król będzie zdążał ku bandzie, żeby się przebijać. Nastąpiło B4, żeby tworzyć kontrę na skrzydle hetmańskim, bo to jedyna opcja przeciwniczki. Król F3, A4, król G3, B3. I tu tylko jeden ruch wygrywał i go znalazłem, bo pierwsze co się nasuwa jakby w takiej pozycji, jak chcesz przebijać się drugą stroną, no to chcesz to wszystko zablokować na drugim skrzydle. Więc pierwsze co chciałem zagrać, no to A3, ale udało mi się policzyć akurat zły wariant, <laughs> taki, w którym mógłbym się obronić. No ale i tak mi nie pasowało, więc zagrałem inaczej. Gdyż po A3 ja policzyłem coś w stylu goniec C5, pomijając fakt, że jest tu szach i chyba wtedy... No nie, nawet nie, bo wtedy goniec się zasłania. Nieważne, ale można zagrać goniec D1 i po biciu biciu nie ma ruchu B2, bo o to chodziło w tym wariancie, żeby dojść pionem, gdyż jest, no powiedzmy, że szach, król się odsuwa i goniec C2 blokuje piona.
Jakby doliczyłem to, że Nemo może tu poświęcić gońca, ale nie widziałem ruchu goniec D1. Ale w tym momencie mogłaby zagrać goniec A5, goniec D2, goniec C1. Mogłaby najpierw zagrać król D7, żeby nie dostać szacha, gdyż z niewiadomych przyczyn ten szach jest bardzo groźny. I w następnej kolejności goniec A5, goniec D2 i goniec C1. I jest to nie do obrony, jest to wygrana czarnych wówczas. Jako że mi się to nie spodobało, no to wybiłem. Był to wygrywający ruch, gdyż po odbiciu tym razem widziałem ruch goniec D1, więc to ciekawa logika. Nie widzę w jednym wariancie, widzę w innym. No ale jest to bullet, więc błędy się zdarzają. I goniec D1 też Nemo nie widziała, bo tam na streamie rzuciła jakieś oh no. Goniec A5 nastąpiło, wybiłem piona, król C5, goniec E7 z szachem, król B5, król H4. Prowadzę swoją ekspansję. Goniec D2, atak na piona, bronię piona, do tego król jest jeszcze bliżej pola F6, gdzie zaatakuje gońca i wspomoże piona w dochodzeniu do przemiany. Goniec C1, o nie, tracę piona, otóż nie, mogę go obronić, a i tak wystarczyło zagrać goniec D6, też to wygrywało, gdyż po odbiciu po prostu król F6 i no, pchamy piona do przemiany, zdobywamy gońca, zdobywamy piona i jedziemy pionem z F wtedy. Zagrałem jednak na spokojnie goniec A3, król C6, król F6, nie boję się straty piona, no bo biorę gońca, dlatego goniec się odsunął, E6, goniec bije F4, straciłem tego piona, no cóż, E7 i najpierw Nemo chciała zagrać król D8, król D7, żeby blokować pole E8, no ale oczywiście goniec A4 wówczas wygrywało, gdyż i tak dochodziłem do hetmana. Jakby goniec zagrał na D7, nic by to nie zmieniało, bo goniec A4 z szachem, król C7, bicie gońca, odbicie królem i król F7 w opozycję i nie ma jak zatrzymać piona przed dojściem do przemiany. A w partii jeszcze nastąpiło goniec G5 z szachem. Nie wiem, może liczyła na to, że zagram król F7, wybiję piona i jakimś cudem wyremisuję tą pozycję. Oczywiście jest to niemożliwe, gdyż no, nie zdobędzie tego piona i mam po prostu figurę więcej. No ale po prostu wybiłem gońca, zagrała król D7 i się od razu poddała. No tu po prostu goniec A4, król się odsuwa i doróbka hetmana. I zwycięstwo! Mamy skalp z cudną streamerką. Jak wam się podobało, zachęcam do łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem i sekcja komentarzy jest dla was, jakieś gratulacje, jakieś pytania i tak dalej. I do zobaczenia w następnych odcinkach. Pa, pa!